sto dwadzieścia metrów, no może sto pięćdziesiąt metrów od tego miejsca jest kraj tego zadrzewienia łęgowego w dolinie tej małego strumienia. No i patrzcie, tutaj jest kanał wykopany przez bobry. One tam, tam są osiki na samym końcu. Są te osiki i pewnie tym kanałem one je transportują. Tu wygląda na to, że nawet ten wał one wykonały. Może nawet podpiętrzyły wcześniej. Natomiast to, co kiedyś było przesuszone tutaj pewnie, ja znam z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych takie, no bardziej z osiemdziesiątych e, takie e, łęgi, to zazwyczaj były przesuszone. No chociażby nad moją rodzinną rzeczką, nad Rykalanką, kiedyś czarną strugą, e, która łączyła się z Mogielanką. Kiedyś się tam rozłączyły. To widać, po, jak się popatrzy na zlewnię Obórzek. One musiały być kiedyś razem. No ale Pilica je rozdzieliła, także teraz Czarna Struga, czyli Rykalanka, jest osobną rzeczką. Błędnie na mapach nazywana, ja zawsze to podkreślam, Rykola, Rykolanką. Nie, to jest Rykalanka. Tam to jakaś interpretacja jakiegoś urzędnika z miasta stołecznego. Najprawdopodobniej chciał, żeby to brzmiało ludowo. Niezbyt fajnie to brzmi i tyle, przynajmniej dla mnie. Ja się wychowywałem zawsze nad Rykalanką, nikt nie mówił tak, że jest to Rykolanka. Albo błąd kartografa po prostu. Zresztą też nie ma ciągłości przy nazwach. No ale zostawmy nazwy. Patrzmy sobie tutaj, tam jest piętrzenie. Tam jest piętrzenie. Tam się urywa i tam ten strumień płynie dalej. Także tutaj jest cała kaskada, bo tam też jest piętrzenie, czyli tam jest kolejny staw. Widać, że tutaj wody chyba było więcej. Chyba że to był kawałek też taki usypanego przez człowieka. Bo aż mi się nie chce wierzyć, że takie zwały usypały bobry, ale bobry usypują róż, róż, różne wysokości umocnienia ziemne, więc czemu nie? No miejsce jest naprawdę cudowne.